Ładnie nagrywa. Może Ryana mówię, żeby przyjechał później.
Moto mój, to mój, to mój, mój moto. O to właśnie chodzi, o to, o to, o to, że nie zajmę się robotą i w ogóle po co mi to moto? To kobieta krzyczy, na co, po co, że to kasa wyrzucona w błoto.
Uśmiechnij się.
Więc kobieto, pytam ciebie, czy tylko chodzi o to, że to jest błoto?
<laughs>
Dla mnie błoto jednoznacznie się kojarzy.
Tylko na chwilę, nie?
Gdy jeżdżę po błocie, nie leżę na plaży. Gdy leżę na plaży, to myślę o moto i tak mógłbym w kółko mówić o tym nieustannie, bo to rzecz najlepsza, jaka się przytrafia.
Co byśmy bez niej zrobili?
Zamknąć oczy, wyobrazić sobie, jak przebiega trasa. Zamknąć oczy, wyobrazić sobie, jak przebiega skok. Kiedy robię whipa, kładę motor w bok. Kiedy wracam, daję dużo, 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 dużo gazu. Nie wychodzi to za pierwszym razem, nie wychodzi to od razu, ale wyjdzie za ósmym, dziesiątym, może czwartym. Wtedy wiem, że ten pot, ten wysiłek, to wszystko było warte tego, by to zrobić raz jeszcze. Kiedy o tym mówię, przez me plecy przechodzą zimne dreszcze. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. Cross. Jak to pięknie brzmi. Dajcie go, dajcie, dajcie, dajcie go mi. Dajcie go, dajcie, dajcie, dajcie go, dajcie. Dajcie go, dajcie, toru mi nie równajcie. Wali mnie to, że Baśka ma fajny biust. Wali mnie to, że Aśka bierze do ust. Wali mnie to, że daje zdzicha czy gocha. Wali mnie to, że kokę wali się w nocha. Wali mnie to, że herę wali się w żyłę. Wali mnie to, że wódę fajnie się pije. Wali mnie to, że jedni leżą, a drudzy wstali. Wali mnie to, niech się to wszystko wali. Idę na moto, a więc żegnaj roboto. Dosiadam go i robię to z wielką ochotą. Każde przeżycie z nim jest niebywałą pieszczotą i nie zamieniłbym go za żadne złoto. Nie mam go po to, aby zaimponować małoletnim cnotą. To chyba jest głupotą, bynajmniej dla mnie, nie robię tego po to. Nie utożsamiajcie mnie z tą hołotą. Dalej sprzęgło i gaz wykręcam do samego końca. Nie hamuję, jeszcze, jeszcze, jeszcze mam czas. Pięknie tor dziś wygląda, w promieniach słońca, niech na zawsze trwa. Moto i ja, reszta istnieć dla mnie nie musi. 1 plus 1 zawsze równa się 2. Gdy zabiera się tlen, wtedy człowiek się dusi. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas.
I co, i co, i co poradzę na to? Gdyby nie moto, może zostałbym z Beatą. I nic, i nic, i nie poradzę na to, że od pół roku nie rozmawiam z Renatą. Co mogę zrobić, kiedy nic nie mogę zrobić? Nie mogę jeść, nie mogę spać, nie mogę chodzić.
Masz kurwy.
Nie mogę stać, nie mogę siedzieć. Nie mogę mówić, chociaż chciałbym coś powiedzieć. Jak mam nie jeździć, kiedy to się dla mnie liczy? I źle się czuję, kiedy nie czuję kierownicy. Mimo że ona informacyjnie liczy. Lubię zerować umysł, mimo to moje ryczy. Lubię, gdy na zawodach są najlepsi zawodnicy, gdy mechanicy wskazówki piszą na tablicy i kiedy zbiera się wokoło tłum i głośno wtedy krzyczy. To miłośnicy moto są i moto zwolennicy, to amatorzy mocnych wrażeń, prawdziwi sympatycy, wszyscy krytycy z kamienicy, niech zamkną się w piwnicy, ich próżne słowa, pusta mowa, nikogo nie dotyczy.
I znowu mówi, że mu nie
To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas.
Nie da jeździć.
To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie, niesie przez cały czas. To jest coś, co mnie niesie.